Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku sezonu w moi drodzy. Dzisiaj postanowiliście, a raczej niektórzy z was postanowili, żebym zagrał Galatasarayem. Galatasaray. Z reszty świata niestety nie ma ligi tureckiej w naszej kochanej Fifie. Hehe. Wydaje mi się, że skład jest całkiem niezły, nie będę tutaj nic ustawiał. Z tyłu, powiem wam szczerze, obrony nie znam. Przód całkiem niezły, Drogba. Także ja jestem zadowolony, mam nadzieję, że wy też będziecie i że czeka nas naprawdę dobry mecz. A tak, przepraszam was za światło jakie jest, bo zdaje się, że jestem lekko pomarańczowy, no ale nagrywam to dość późno. W moim domu jest remont, a raczej przemalowanie pokojów i ciężko nagrać coś za dnia, dlatego szukamy teraz przeciwnika. Mam nadzieję, że znajdziemy od razu, jak nie, jak teraz nie znajdziemy i potem nie znajdziemy, to zatrzymam, zapauzuję nagrywanie i poszukam bez was, żeby potem wrócić specjalnie. Okej. Wyszukaj. I tą samą ligą. Znaleziono przeciwnika, uwaga moi drodzy, jest. Jesteśmy w grze. O, jest i Drogba. I... Wow. Ale on będzie miał strzał. On jest prawo? Jest lewonożny. Okej, moi drodzy. Przeciwko Tottenhamowi, czyli mojemu klubowi z O Bartek Tuszyński. Grałem przeciwko klubowi z historii. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. To przetestujemy. Kabul, Walker, Riera. Kogo my tu mamy? Jeszcze Drogba z przodu, Schneider, Ilmaz. Jeszcze Felipe Melo gra. Oczywiście on już teraz jest w Juventusie, ale nie wiem, kiedy FIFA ma zamiar wprowadzić, kiedy jej raczej, nie FIFA, kiedy mają zamiar wprowadzić co? Aktualizację, bo niektórzy już niby są, niektórzy nie są. Oj, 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 Kabul nam strzela bramkę w czwartej minucie. No dobrze, trzeba się patrzeć na boisko, a nie do kamery. No chyba nie został sobie bramkę, Kabula. Drogba leci, Drogba rządzi. Drogba rządzi, Drogba radzi, Drogba nigdy się nie zdradzi. Hehe. O, prawie przeszło. Znaczy, Felipe Melo na niego też, o właśnie dlatego liczę. Jest świetnym zawodnikiem. Schneider. Ajajajajajaj. Trzeba będzie to rozgrywać trochę bardziej taktycznie. Nienawidzę grać w deszczu, no ale to chyba jak większość ludzi. Naprawdę jest to fatalne. On ma Bale'a, którym zapewne będzie próbował robić nieco więcej niż innymi. O, to było dobre. Wow! 2-0. Muszę powiedzieć, że to było ładne. To było ładne.
Okej. A my przegrywamy już w 9. minucie 2-0. Trzeba się jeszcze bardziej skupić. No dawaj. Dawaj, no panie sędzio, panie sędzio, proszę cię. Uuu, żółta karteczka, Dembele, strzelec drugiej bramki. No niestety w naszą stronę. Otrzymuje żółtą kartkę. To było najgorsze rozegranie świata, aczkolwiek jeszcze... A, tam przeszło to. Kto tam leci? Sandro. Jebue, no to raczej wygramy ten pojedynek. Riera. Czemu? Aha, no tak, zapomniałem, że to jest fancy tak zwany. Pyk. Pyk. Drogba. Drogba. Kogo my tu mamy? Drogbę. Drogbę. Aj, jak już... Nie, nie, nie. Jakim cudem tego nie trafiłem? Jakim cudem? Drogba przecież leciał. Nie wiem, czy też słyszycie, ale ktoś bije młotkiem. Pyk. Altin top. Jaki tam wślizg niebezpieczny. Dobra, ale już przynajmniej zagroziliśmy bramce. Dobra, odbieramy i teraz to przechodzimy do ataku. Oby nie było za późno, żeby odrobić tę jakże niewygodną stratę dla nas. Ajajajajaj, nie wychodzi, nie wychodzi. Okej, ustawimy sobie ofensywny, bo tutaj nie ma już, nie ma żartów, nie ma po prostu czego. I Drogba! Tyle siły, tyle! Ale zwód niezły, muszę powiedzieć. Zwód mi wyszedł. A przedzierał się jak byk. Dziwne określenie. Dziwne określenie, 25 minuta. My przegrywamy 2-0. Mam nadzieję, że nie skończy się to naszą pora. A jak skończy, to będzie mi smutno. Zatrzymał piłkę. O, sprytnie. Nie! Wow! Muszę powiedzieć, że to, co teraz się wydarzyło, było po prostu niesamowite. Jakim cudem i co, to nie wiem. Ale czekajcie. Bo tutaj Drogba z Kabulem. To, że ja faulowałem? Proszę was, proszę was.
O, no tak, Lennon jest dość szybki. Kaja. Pięknie, Felipe Melo. A, już tam Burak leciał. Szkoda, szkoda. Chyba to jest Burak, prawda? No tak. Riera. Panowie, ale może byście zaczęli... Schneider! Aż się przymknąłem, bo myślałem, że będzie bramka. Ani bramki, ani dobrego komentarza. Masakra. Altintop! Altintop! Inan! A znaczy Adebayor. Adebayor. Lennon. Eboué walczy, Eboué wywalczył piłkę. Moi drodzy, Ilmaz podaje do Drogby, Drogba czeka, podaje do Schneidera, Schneider wychodzi sam na sam. Schneider. Schneider i mamy 2-1 w 40 minucie. Przepiękna akcja. Holendra. Jest, jedziemy, jedziemy, 50, 40 minuta. Co mi się pomyliło? 2-1 w 40 minucie mamy szansę teraz. Znowu. No chociażby wyrównanie, przynajmniej na początek. Pyk. I do Ilma. Patrzcie, jaka piłka. Nie, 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 o taką piłkę mi chodziło, na pewno nie. Ale teraz znowu mamy piłkę, he, he, he. Okej. Drogba. Drogba! Nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło, ale atakujemy. Dobrze, ważne, że są ataki, a nie, że jesteśmy przyparci do muru przy 2-0, bo to by było wtedy cienko. Istnieje nadzieja. Iskierka, bo iskierka, ale zawsze. Riera już do niego leci. Wiedziałem. I teraz Schneider, proszę daj mi... Nie, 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 nie. Nie, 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 o to chodziło. Dobra. Druga połowa, wcale nie jesteśmy gorsi w statystykach. Chyba tam jeden strzał mniej. O, czyżby Burak nie miał dużej ilości tyłków? Co mnie akurat nie dziwi.
Ojojojojojoj. Wow, wow, jakby to wpadło, to bym uznał to za ładną bramkę, naprawdę. Dobra, bijemy do przodu, mamy tam drogę w sumie z Ilmazem. Oczywiście Altintop musiał polecieć do tej piłki, no bo kto by inny. No nie to chciałem wykonać przecież. Proszę, Bale, Bale. Riera blokuje, dobrze. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Riera blokuje. Mamy dwóch na słupku. B, dośrodkowanie, ale jest wybicie. Nie najlepsze wybicie. Teraz jest świetne wyjście. I lecimy. Ilmaz. A, Kabul jednak. Jednak Kabul. Ciekawe zagranie. Szkoda, że mu wyszło. Teraz Eboué, Eboué. Pięknie przejmujemy piłkę. Bezpiecznie. Inan. Schneider. Ilmaz. Altintop. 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 Wole uderzenie. Ojajajaj. Dobrze, dobra dobitka główką. Aczkolwiek był bramkarz. Na bramce niestety. Tak, przeważnie są bramkarze na bramce, więc no, nie wpadło to. Oj, oj, oj. O, oj, oj, trzy razy. Jest, jest, jest. Odczytane, pięknie. Burak, proszę, przejmij. Nie przejął, ale z niego Burak. Hehehehe. Sucharek Jacoba na dziś. Okej. O, fatalne to było. Okej, mamy tutaj kogoś. Granie na życie, co? I Drogba! Drogba! Ach, szkoda, szkoda. Nie wiem, czy on ma 4 gwiazdki, więc bałem się cokolwiek zrobić. W stylu, że Ronaldo chop. Kurczę, 66 minuta, a my nadal przegrywamy. Niedobrze, niedobrze. Okej, szybkie podanie. Altintop, lecisz. Pyk. Altintop. Altintop. No fatalne, fatalne. Wysoki pressing. Czas najwyższy.
Oj, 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 oj. Nie tam. Nie tam, to przecież miało być. Okej, idziemy dalej. Kamerka mam nadzieję, że działa. Wszystko w porządku. I okej. Wyszliśmy. Pyk. Pyk. No! Ja patrzyłem na tego, na Buraka, czy mi wychodzi na pozycję i zapomniałem, że byłem może stracić piłkę. Kurczę, no nie jest dobrze, nie jest dobrze, moi drodzy. Przegrywamy <laughs> 2-1. Zresztą jak oglądacie ten filmik, to bardzo dobrze o tym wiecie. Nie było faulu, oczywiście, że nie. Ale teraz jak to rozegrać? Jak on to chyba sobie dał w pięciu w obronie, ale nie wiem, co tu walczyć, jak tu walczyć. Pyk! Gdyby to nie był Loris. Gdyby to nie był Loris. Myślałem, że tam może na jakiegoś Adebayora zagramy. Znaczy na Drogbę, na główkę. Dobre podanie. Nie ma co. Okej, co my tu mamy? Nie no, gra z kontry wysoko. Bez sensu. Super ofensywny. Altintop, jazda. Co jest? Czemu mi nie podał? Ale pech. Nie, nie, nie. No kurczę, jak teraz stracę, to będzie kpina jakaś. Ale czekajcie, bo ich teraz jest dużo tutaj. No chyba sobie kpisz ze mnie, że jeszcze sędzia. No przecież to jest kpina jakaś. 90 minuta, nie wiem, może jeszcze jedną akcję zdążę wyprowadzić, ale to wszystko. Proszę, żeby jakoś zepsuł.
Schneider nie dojdzie już. Nie dojdzie Schneider, moi drodzy. No niestety, przegrywamy mecz Galatasaray przeciwko Spursom. Dembele w dziewiątej i Kabul w czwartej. Gdybym na początku nie stracił koncentracji, to może ten mecz potoczyłby się zupełnie inaczej. W 40 Schneider jeszcze na bramkę kontaktową nie udało się wygrać. No niestety, dawajcie znać w propozycjach dalej, kim mam zagrać w kolejnych odcinkach. No i do zobaczenia w innych materiałach. Na razie.